Ty na co jesz?
Z Grażyną.
Maczka Grażyna je.
Razem ze swoim Januszem.
Teraz będziemy lecieć sześć i pół godzin do Doha. Następnie ile?
Sześć i pół.
Następnie kolejne sześć i pół do Bangkoku. Także cały dzień w trasie. Oczywiście nie mogło zabraknąć brata, wujka Daniela. Jak tam, Grażyna?
Stres, stres, stres.
Ready, steady, go. dwadzieścia dziewięć, teraz ty. No naprężasz. Grażyna gra w grę. A taką mamy rację żywnościową. Pierwsza tura za nami. Jezu, jakie to lotnisko w Doha jest duże. Grażyna, jak wrażenia?
Było ciężko. Były dzieci, ale jest dobrze. Kolejną mamy mam.
W końcu ktoś zadbał o to, żebym się nie zmęczył. To je wielkie. Te lotnisko to największy market na świecie, jaki widziałem. Nie ma większego marketu niż lotnisko w Doha. Pierwszy raz coś takiego widzę. Jemy najdroższą kanapkę, jaką w życiu jadłem. Pięć dyszek.
Uwaga, pokażę w całości.
Pięć dyszek za taką kanapkę. Ale dobra. I jesteśmy w Bangkoku. Taki oto rabocik sobie czyści. Grażyna, jak tam podróż? Też giga zmęczony. dwadzieścia godzin w samolotach, lotniskach, przejazdach, wszystkim. Padam, napytaliśmy się jechać metrem, nie wiemy gdzie.
Najwyżej wrócimy taksówką.
Nie wiemy totalnie, gdzie jedziemy. Tutaj najpierw wypuszczają wszystkich z metra, później dezynfekują, sprzątają, bo jeszcze coś tam, coś tam, ta choroba.
Sprzątają całe metro.
I dopiero wpuszczają. Ja jak berety, ale kulturka pełna. Najzdrowsza woda, jaka może istnieć, woda kokosowa. Grażyna w raju. Co jest tu fajne, że skutery i samochody mają większe prawa niż ludzie. To jest bardzo dziwne, bo trzeba uważać, żeby nikt cię nie potrącił, a myślę, że jakby cię ktoś potrącił, to była bardziej twoja wina. Tuk, tuk, proszę bardzo, przez przejście, kurwa, nawrotka. Tak się jeździ w Tajlandii.
No i jesteśmy na Chinatown. U nas sanepid to by nie prze... Tu by nic nie przeszło.
Nie dotykaj.
No, proszę bardzo, Grażyna przy stole, głodna. Jedzenia. Opinia, recenzja jedzeniowa Grażynki.
Dobre. Takie kwaśnawe.
Głośniej mów.
Kwaśnawe. Ale spróbuj ty. Bo ja nie mogę spersonalizować yy, żadnego smaku w tym.
Między jeden a...
Między jeden a dziesięć to jest takie cztery.
Na polskie takie żarcie cztery pięćdziesiąt. Rozumiecie to cztery pięćdziesiąt. Ale dziwnie. Nie dasz rady. O, ale skis. Kurwa, czy jakby mi stopy coś jadło.
Ej, bo nie wejdę.
Łaskocze fest.
Oj, nie piętnaście nie wytrzymam. Dobra. Ja mam takie maskotki, że ja chyba nie dam rady. Ale to jest dziwne! O matko! Jakie mam maskotki! O matko, nie, nie wytrzymam, Piotrek, nie wytrzymam. To by zaatakowały wszystkie te rybki tam. O!
Mordeczki, my już w Bangkoku, tak jak widzieliście, pierwszy dzień wam cały pokazałem z Grażynką. Jutro lecimy na nowe wyzwania. Codziennie postaram się coś wrzucać ciekawego. Mam fajne sprzęty do tego. Także oglądajcie, subskrybujcie, bądźcie ze mną na bieżąco. Piona.